Witam serdecznie. Mamy na serwisie takie oto radio budowlane od firmy Makita. Jest to model D M R sto czternaście. I jaka jest usterka tutaj? Po podłączeniu baterii jest brak reakcji na włącznik. Dosłownie tutaj tylko pokazuje się taki wyciemniony obraz power fail. Ten kondensator jest spuchnięty. Tu jest bezpiecznik. I wiecie co, ja już coś zauważyłem. No i uwaga, wpinam. O, patrzcie, mamy spadek napięcia, jest zwarcie. Użyjemy sobie dzisiaj izopropanolu do detekcji uszkodzonego elementu. Uwaga, podłączam zasilanie. Patrzcie, od razu się grzeje nam układzik. Jest to step down converter, a także na przeciwległej jest wejście, wejście zasilania tego układu. Robimy? Działamy tak? Myślę, że działamy. Tak. Także uwaga, wpinam. Cyk.